No kurwa, ale znajdę coś poży- bardziej pożytecznego.
Dobra, co ty pierdolisz, Józelesie?
<laughs> Zamknij pizdę.
Pieski po lewej.
Daddy's home. Gdzie tu kurwa jest? A tu.
No kurwa!
Pierwszy.
No kurwa, zapomniałem sobie dokupić granat. Ja pierdolę.
O, na lewo, nie? Bliżej jest. O, dawno go nie widziałem.
No ja też nie.
Wow. Co mnie bijesz, gnoju?
O.
To mi ja sprzedał. Ksiądz. Happy.
Nie. Ja
Chodźmy tam na
Zdrajco.
nikogo...
prawo.
Ja nikogo nie ranię.
No jak nie wyjebałeś mi.
No kurwa! Rozjebie następnego, co mnie uderzy.
Co, zniknął cię?
Dźgnąłeś mnie.
Bez sensu jest ten nóż duży.
Widzisz, karma, hopie. Gdzieś na N W strzelają.
Albo jednak z sensem.
O, jest trap na Leszka. Dziada jebanego.
Co kurwa?
A i powinien tam włożyć figurkę z Wiedźmina.
<laughs> Poleciałbym pierwszy.
Leszek by się wpierdolił od razu. <laughs>
Tak jak wczoraj dostałem S M S a o dwudziestej drugiej, że jest paczka w paczkomacie.
Wow!
No, pewnie długo nie potrwało, zanim tam byłeś.
No. No tam dziesięć minut z buta, więc... <laughs> Zdaje się, że ja jeszcze spać już.
Lechu już tam w piżamce.
No, bulewa była, ja tu chuj, trzeba iść.
W piżamce już tam sobie siedzi, gotowy do snu.
O. Nie, ja po prostu już zamknąłem oczy, ja chciałem iść spać, ale...
dziewiętnasta.
Ząg, dostałem S M S a. No. Ale blisko gdzieś strzały. N E.
Nie, nie zdziwię się, jak oni robią bossa T B H.
Nie tych zombie.
No, wszystko wskazuje na to, że robią bossa. Kruki nawet wyleciały. Robią bossa na sto procent, idziemy za głosem.
No i wpytę.
W więzieniu. Spory, spory obiekt.
Mm. Dość duży.
No, bardzo blisko.
No.
To ma pompę. Meister. Meister going dark.
Kurwa ty.
Nie no, to będzie przejebane kogokolwiek szukać, nie?
A, tu jest echo.
Skradają się, oni nie wiedzą. Może są downami i nie sprawdzają E.
Chyba to skrzypi, ja pierdolę.
Dobra, dawaj.
Uuu.
Wyjebał się.
Kurwa. Tu nic nie ma, chłopie, kurwa, jak my stąd przejdziemy?
Ja pierdolę. Tu jest balkonik, tu, tu, tu. Tam będą.
No pierdalaj się, a nie kurwa kampisz.
Kolejny.
Uuu.
Dwóch mam, dwóch mam.
Leży.
Pali się.
Gdzieś tutaj lata, no. Ja. Gdzieś tam jest na bossie.
No, no, no.
Kurwa, ten boss przez ściany przechodzi.
Ty, za...
Dawajcie.
zajebany ten boss.
No, oczyszczajcie go.
Coś tupie.
Boss. No ktoś tupie, bo tu jest typiara, nie? Macie coś?
Dwóch typa, dwóch typa, dwóch typa przede mną.
Ej, tu jest, tu jest, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie jest. Na daszku jest, kurwa. Na daszku jest gościu.
O kurwa, cofka, cofka.
Po lewo?
Ta, pod, pod, pod tobą jest. Tu był, no. Na tym daszku. O, to on był.
Gdzie on jest?
W środku ktoś jest?
W środku są? Jak, majster, masz go?
W środku jest jeden, no idę pomóc majstrowi.
Na, na schodach jest. Dwóch jest, dwóch jest na schodach. Kurwa, nie, nie wytrzymam. Cztery ekipy, kurwa.
Jeden dostał, ale żyje.
Dwóch typa tam jest.
Uciekł. Broń mnie!
Ej, patrz, idzie, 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 dwóch. Zombie.
Pierdolone pedały.
Tędy możemy wejść.
No i ja tu wracam, kurwa, tam szybko. Oni są w środku chyba.
Coś jak będzie? Coś u mnie, słyszałem blachę.
A tu jeden leży.
Po mojej prawej, po mojej prawej.
Ty już, kurwa, ich nie licz, bo tu jest czterdziestu chłopa.
Coś tam kaszle, to chyba zombie.
Tu będą gdzieś, no. Dawaj, Lechu, idź, idź.
Jeden spierdala.
A, ale mi postrzelił.
Mam go, mam go, mam go.
Leży.
Ty, daj się wyleczyć.
Jeszcze jeden musi być.
Pod nami, pod nami, pod nami jest. Ping, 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 ping. Tam jest.
Ja pierdolę.
Ja się leczę.
Dostał.
O, nice.
Dostał.
Nice! Mamy go.
Jeszcze skąd strzelają? Chyba. Żeby się by...
Nie, nie, mi się wydaje, że over. Ty, psy chyba.
No, słyszałem pieska.
Ej, gościu chyba zniknął.
Kto? Jak zniknął?
O nie, dobra, leży to murzy.
Tam, tam jest ciało.
Ej, wygnanie trzeba zrobić.
Widziałeś tego bossa?
Kurwa.
Kurwa, jak tu przejść teraz? A, da się zniszczyć.
Ej, czemu to się nie wygnało? Wygnamy.
To jest wskazówka chyba, nie?
No dobra.
Czy nie?
Jaka wskazówka?
Aha, to można wziąć już.
Ej, panowie, robimy drugiego bossa? My wipe'a zajebaliśmy chyba.
To idziemy.
No lecimy.
Bo tutaj P V P było dość intensywne, więc... Fajnie, że wszyscy byli.
No bo dwóch, trzech w środku, trzech tutaj, czyli jeszcze jedna ekipa by musiała być ewentualnie.
A to by mi się wydaje, że tego bossa robili.
No. A nawet jeśli by była, to ich najebiemy, essa.
No, bo ja dostałem trzy razy takiego strzała, że miałem ułamek H P.
Ej,
W kierunku idziemy.
ej, kto nie ma tego?
Co nie ma?
Kto, no, ktoś nie ma widzenia, to musi wskazówki, kurwa.
Tam idziemy. Ja nie mam.
Ja mam widzenie.
Ej, gościu.
Taki gościu.
Znaczy no, ten. Dobra.
Idziecie dobrze. Good, good, good.
Kurwa, ale jazding z tą pompą jest robiony. Jest, kurwa.
Happy, plecy, plecy, plecy masz.
A ktoś strzelił, nie?
Tak?
Stamtąd.
Nie widzę nic.
No, strzelają tam. Lecimy tam, kurwa.
No co robimy?
Nie, nie ma epic. Mam jeszcze dwie sekundy widzenia, w razie czego.
Odpuszczamy?
Nie, no idziemy na kurwić, nie?
Walimy na łeb.
Albo wiesz, full in, albo do domu, no.
No to, to all in robimy. Czyli Reduta Maw jest.
Kurwa, gdzieś w tych rejonach, nie?
Jak się będziemy zbliżać, odpalę, to super.
Nic nie widzę. A jeszcze mogę raz tego supera włączyć.
No to nie, to nie. Nie wiem, po co to robiłem.
Ale nie strzelałem, nie?
No nie wiem, po co to robiłem.
O, kraken.
O kurwa, ja.
O!
Ale patrzę.
E, z tyłu.
Zobacz na tym.
Za nami.
O, no właśnie.
A jest, no. Jaka ten kraken to znowu będzie. Albo nie dziabłem.
Kurwa mać, ale pizda troszeczkę.
No, to jest ten budynek tam.
No już wiedzą.
Hmm.
Tam też mogą być.
Tam są. Tu można podraszować. Ja pierdolę, koniec.
O kurwa, uciekamy.
Nie wiem, to
Ale kurwa, odjebaliśmy ty.
I stamtąd mogą wychodzić, tam są drzwi.
Jeden jest na górze, jeden na dole. A nie wiem, czy tylko dwóch nie jest. Ej, chyba tylko dwóch jest bez kity.
Dawaj, ja przez okno wrzucę im.
Dawaj. Góra jest odcięta.
Podpalił się ktoś, podpalił.
Plecy masz?
To kurwa plecy.
Nie wiem, możemy zabić.
Kurwa, mają zabarykadowane drzwi. O kurwa.
Podpaliłem się. Nie, no kurwa, odpuszczamy, bo tuchet jebany jest już robiony.
O kurwa.
Nic mi się nie stało.
Nie, no kurwa, odpuszczamy, bo to nie ma sensu. Zaraz się popłaczę. Kurwa, no i nie da się tu wejść, serio. A ja to się, ja to się chyba wpierdalam.
To się od dołu, no. To idziemy z tobą, no.
No to chodźcie, bo kurwa. Ej, widziałem typa na górze.
Gdzie?
Pomocy! No kurwa, no idziecie ze mną, czy kurwa walicie
To się wjebałeś,
No
konia, no.
sami czekałeś na nas.
żeśmy szli.
No to ja pierdolę. No to idźcie sobie dalej.
Jest na blisko. Kurwa.
Trafiona.
Lutował majstra, ale to poszło dalej.
Ten gościu, ten wieśniak maloło.
Rzuca, rzuca.
Wie, coś... Coś rzucił. Kurwa się pali znowu, ja jebie.
No wszystko się kurwa to jara.
A, i to mogą wziąć już.
No.
Tak, kaszle. Chyba ten gaz rzuciłem działa.
Spróbujcie ich od innego tego wejścia.
Jest za tym, za maszyną jest.
Widziałem ją. Na schodach.
No raszujcie ich, raszujcie ich we dwoje.
Zamknąłeś drzwi?
Nie wiem. Schody, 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 schody.
E, na schodach.
Dostała, dostała raz, dostała raz.
Jakie które schody?
Została. Zajebałem ją.
A, tylko ją obiłem, ale dobrze dobiję ją. Jeszcze helpa proszę.
Jeszcze jeden za wami, za wami, plecy!
Ja nie żyję.
Tu jeden leży.
Schody są.
Ale, je, ale widzę go na superwidzeniu.
A, no.
Tu jest.
Dobra, dobra, podnoszę.
Tu jest. Tu jest.
Na, na piętrze jest.
Przy mnie. Tak.
To dlaczego ładujemy, nie?
Tu jest dalej. Jaki one tap, kurwa, typ jest najlepszy.
Nie żyje chyba.
Nie żyje, no.
Jebany śmieć, co mi dał, kurwa, jeszcze miał double.
Ta, leży, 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 leży.
O, to chuj jebany.
Ale go wycisnąłem idealnie. Perfekt, kurwa.
Kurwo jebana ci stary jebał, kurwa, kozę.
Dobra, mamy wszystko?
Walę go, kurwa, walę go.
Wszystko, no. Dobra, ciśniemy.
G G. You mad, bro?
Kurwa.
Oby mu stary, kurwa, jebnął jak ta bomba zara.
<laughs>
Nie, to jest hit, kurwa, człowieku. Kojarzycie tą bombę na Nagasaki? Kurwa, dynamity w tej grze lepiej działają jak coś. <laughs>
Co za zjeb.
Dobra, czekamy. O, dobra, zgasło.
Jakie kurwa niedojebane.
No, musiałem H P poświęcić na siebie.
Ja już dwa razy poświęcałem H P na tego zjeba.
Dobra, ekstrakt.
Idziemy, kurwa. No co, musiałem się zemścić.
<laughs> On i tak cię jeszcze zajebał pośmiertnie.
<laughs> Sprzedał ostatniego lepa.
Nieprawda.
<laughs>
Było napisane, że samobójstwo popełnił.
A ja cię w sumie do tego zmusił.
Ty, kurwa, dwudziesta jest. Kurwa, nie trafiłem w niego.
Jezus Maria.
No ten gościu na pewno lepiej boksuje, lepiej niż Najman, kurwa.
O, dobra Macios.
Pierwsza gierka, w której całe ammo wyjebałem. I to tylko na to, żeby się zemścić na gościu.
Warto było.
Tak. Dobra, szybko, szybko. Idziemy. Bo ja będę musiał iść chyba ze dwóch po tej gierce.
No to co, potem idzie na Rainbowa, czy co?
No, ja muszę iść ze dwóch po tej giereczce, więc jak wrócimy, to nie. Wrócę, to nie wiem. Można iść w sumie na Rainbow.
Kiedy wrócisz?
Nie wiem, za piętnaście minut, dwadzieścia.
O.
Ale poleciała jucho.
O jest, kurwa jebany. No to chuj, Olin się opłacił. A ciekawe, czy ten gość, ten gościu tak daleko był, kurwa, od nich. Może trollował? Jak Pepe?
Albo spanikował, nie wiem co robić.
No i ma miał dobrego śmieć pierdolony. Kurwa. Z W mi wyjebał ładnie.
Kurwa, dziewięciu.
Dziewięciu, nice.
Ale. Dobre wyniki.
Dwóch zabiłem.
Lepsze niż Matura Majstra, co?